Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz zawsze na wieki. Amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz zawsze na wieki. Amen. Alleluja, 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 amen. Alleluja, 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 amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz zawsze na wieki. Amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz zawsze na wieki. Amen. Alleluja, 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 amen, amen, amen. Alleluja, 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 amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz zawsze na wieki. Amen, amen, amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz zawsze na wieki. Amen. Alleluja, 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 amen, amen, amen. Alleluja, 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 amen. Alleluja, amen. Alleluja, amen. Modlitwa przed medytacją Świętej Katarzyny ze Sieny, modlitwa do Ducha Świętego. Wczoraj odmówiłem ją sam, ale teraz proszę, abyście tę modlitwę odmówili ze mną, powtarzając: O Duchu Święty, przyjdź do mego serca.
Przyjdź do mego serca.
O Boże żywy,
O Boże żywy,
mocą swoją świętą,
mocą swoją świętą,
pociągnij me serce ku sobie.
Pociągnij me serce ku sobie.
Racz mi udzielić.
Racz mi udzielić.
Daru roztropnej miłości.
Daru roztropnej miłości.
Razem ze świętą bojaźnią.
Razem ze świętą bojaźnią.
Zachowaj mnie.
Zachowaj mnie
od wszelkiej złej myśli.
od wszelkiej złej myśli.
Niech miłość Twoja
Niech miłość Twoja
będzie mi żarem i światłem,
będzie mi żarem i światłem,
ażeby każdy ciężar
ażeby każdy ciężar stał mi się lekkim ciężarem.
stał mi się lekkim ciężarem. Święty mój Ojcze
Święty mój Ojcze, słodki mój Panie, wspomóż mnie
i słodki mój Panie, wspomóż mnie w każdej Twej służbie.
w każdej Twej służbie.
Daj mi miłość Twoją.
Daj mi miłość Twoją.
Amen.
Amen.
Święta Katarzyno ze Sieny, módl się za nami.
Za nami.
Błogosławiony Rajmundzie z Kapui, módl się za nami.
Módl się za nami.
Teraz można sobie usiąść, będzie właśnie medytacja, tak jak wczoraj, pełna prostoty. Będzie czytanie kilku fragmentów z dzieła Dialogi o Bożej Opatrzności świętej Katarzyny. Potem będzie krótkie jeszcze rozważanie, modlitwa spontaniczna, prośby za wstawiennictwem tej świętej. Także wejdźmy w Duchu Świętym w przeżywanie tego czasu rekolekcji, tej medytacji. Może nie zawsze będziemy rozumieć umysłem, ale na pewno zawsze możemy przyjąć sercem to, co Bóg do nas mówi przez świętych swoich. Teraz będzie fragment z rozdziału Nauka o doskonałości. Jest to fragment 12 tego rozdziału. Ma tytuł Powtórzenie kilku rzeczy już powiedzianych, jak Bóg obiecuje pociechę sługom swoim i naprawę świętego Kościoła przez liczne cierpienia. Oto widziałaś, mówi Pan do świętej Katarzyny, że ja, prawda, ukazałem Ci prawdziwą naukę, a przez nią, abyś przez nią osiągnęła i zachowała wielką doskonałość. Wyjaśniłem Ci, w jaki sposób czyni się zadość winie i karze, za siebie i za bliźniego. Mówiąc Ci, że cierpienie, które znosi stworzenie, dopóki jest w ciele śmiertelnym, nie jest dostateczne samo z siebie do zadośćuczynienia winie i karze, jeśli już nie jest zjednoczone z miłością i z prawdziwą skruchą i z odrazą do grzechu.
Lecz cierpienie czyni zadość wtedy, gdy zjednoczone jest z miłością, nie mocą jakiegoś czynu pokuty, który można spełnić, lecz mocą tej samej miłości i żalu za popełniony grzech. Miłość tę zdobywa się światłem rozumu, sercem szczerym i szczodrobliwym, mającym za przedmiot tylko mnie, który jestem samą miłością. Wszystko to wykazałem Ci, gdyż prosiłaś mnie o cierpienie. Wyjaśniłem Ci to, abyście Ty i inni słudzy moi wiedzieli, w jakiej mierze i w jaki sposób winniście czynić ofiarę dla mnie z siebie. Ofiarę, mówię, czynności zewnętrznej tak złączoną z ofiarą umysłu, jak jest złączone naczynie z wodą, które ofiaruje się Panu. Wody bez naczynia nie można by podać i byłoby Panu niemiłe, gdyby mu podano naczynie bez wody. To też mówię wam, że powinniście ofiarować mi naczynie waszych licznych codziennych trudów, w jakikolwiek sposób wam je zsyłam, nie wybierając ani miejsca, ani czasu, ani trudów, ani sposobu, który wam odpowiada, lecz przyjmując je, jak wam je daję. Naczynie to winno być pełne i będzie pełne, jeśli przyjmiecie wszystkie te próby z miłością, jeśli będziecie znosić wszystkie błędy bliźniego z prawdziwą cierpliwością, złączoną z nienawiścią i odrazą do grzechu. Wtedy trudy te są niby naczynie, pełne wody mej łaski, która daje życie duszy. Wtedy przyjmuję ten dar od oblubienic moich, bo jest od każdej duszy, to jest od każdej duszy, która wiernie mi służy.
Przyjmuję, powiadam, ich niespokojne pragnienia, ich łzy i westchnienia pokorne i ciągłe modlitwy, wszystkie te rzeczy będące środkami łagodzącymi przez miłość, którą żywię mój gniew przeciw nieprzyjaciołom moim i niegodziwym ludziom świata, obrażającym mnie tak ciężko. Cierpcie więc mężnie aż do śmierci. To będzie mi znakiem, że mnie prawdziwie kochacie. Nie odwracajcie głowy, oglądając się na pług z obawy przed stworzeniem lub udręczeniem. Lecz radujcie się wśród udręczeń. Świat weseli się, wyrządzając mi liczne zniewagi. Nie smućcie się z powodu niesprawiedliwości świata, gdyż są one obrazami mnie wyrządzonymi. Mnie obrażają, obrażając mnie, obrażają was. Obrażając was, obrażają mnie, który się stałem jedno z wami. Wiesz, mówi Pan, że dałem wam obraz i podobieństwo moje, lecz wy straciliście łaskę przez grzech. Aby przywrócić wam to życie łaski, zjednoczyłem naturę mą z wami, przysłaniając ją waszym człowieczeństwem. Tak od was, obrazu mego, pożyczyłem podobieństwa waszego, przyjmując kształt ludzki. Jestem jednym z wami. Jeśli dusza się nie oddzieliła ode mnie przez grzech śmiertelny, bo kto mnie kocha, jest we mnie, a ja w nim. Lecz świat prześladować go będzie, gdyż świat nie jest w zgodzie ze mną. Przeto prześladował jednorodzonego Syna mego, aż do haniebnej śmierci na krzyżu. Tak samo czyni wam, prześladuje was i prześladować będzie aż do śmierci, bo mnie nie kocha. Gdyby świat kochał mnie, kochałby i was.
Lecz radujcie się, gdyż radość wasza będzie pełna w niebie. Jeszcze to ci powiem, mówi Pan, że im obfitsze będzie udręczenie w mistycznym ciele świętego Kościoła, tym bardziej obfitować on będzie w słodyczy i pociechy. Słodyczą tą będzie poprawa mych sług i pasterzy, którzy są wonnymi kwiatami chwały. Oni to oddają cześć i chwałę imieniu mojemu, wznosząc woń cnoty ugruntowanej w prawdzie. Będzie to poprawa moich sług i pasterzy. Lecz owoc Kościoła mej oblubienicy nie potrzebuje poprawy, gdyż nie zmniejsza się on ani psuje nigdy przez błędy sług. Więc wesel się w utrapieniu z Ojcem duszy Twojej i innymi sługami moimi, bo ja, prawda wieczna, obiecałem dać wam radość. Po goryczy dam wam pociechę w waszych ciężkich próbach przez naprawę świętego Kościoła.
Jeszcze ostatni fragment. Wtedy Bóg, odpowiadając na jej trzecią prośbę, to jest o głód zbawienia swej duszy, rzekł: Córko, chcę, aby On sam starał się podobać mnie. Wprawdzie przez głód zbawienia dusz i wielką gorliwość. Mowa o jej kierowniku duchowym, błogosławionym Rajmundzie. Lecz tego nie mógłby osiągnąć ani on, ani ty, ani nikt inny, bez licznych prześladowań, w miarę tego, jak wam ich użyczę, o czym ci rzekłem powyżej. Jeśli pragniecie widzieć mą chwałę w świętym Kościele, winniście więc począć miłość i wolę znoszenia cierpienia z prawdziwą cierpliwością. Potem poznam, że On i ty, i inni słudzy moi szukacie chwały mojej naprawdę. Wtedy będzie On najdroższym synem moim i spocznie On i inni na sercu jednorodzonego Syna mojego, którego uczyniłem mostem, abyście wszyscy po nim mogli dojść do celu swego i otrzymać owoc wszystkich swych trudów zniesionych dla miłości mojej. Cierpcie więc mężnie. Miłość i pokora są to dwa skrzydła konieczne do lotu w krainę życia wiecznego. Zachęcam teraz po tym rozważaniu jeszcze do modlitwy, tak jak wczoraj, za wstawiennictwem świętej Katarzyny z Sieny. Prośmy tą świętą, a przez nią miłosiernego Boga i Króla naszego. Panie, wysłuchaj naszych modlitw przez jej wstawiennictwo. Święta Katarzyno, proszę Ciebie, módl się za Kościół Święty, katolicki, módl się o zjednoczenie z prawosławnymi, módl się za Ojca Świętego Leona XIV. Prosimy Cię, Święta Katarzyno, prosimy.
Módl się, święta. Święta Katarzyno, patronko nasza, Święta Katarzyno,
patronko nasza,
módl się, módl się, módl się za nami. Święta
Katarzyno,
patronko nasza, Święta Katarzyno, patronko nasza, módl się, módl się, módl się za nami. Święta Katarzyno, patronko nasza, Święta Katarzyno,
patronko nasza,
módl się, módl się, módl się za nami. Maria lelelele, Eshalai helele menol, Hela la la henal, hela helo, halelelele, halalala malechonum, Adonai, Adonai, elechol lelelelelele, halalalalalala.